Pierwszego września. Oto nowy dzień, a ja jestem nową sobą. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Moje życie jest całkowicie nowe. Każda chwila mojego życia jest nowa, świeża i pełna witalności. Używam afirmacji, aby tworzyć dokładnie to, czego chcę. Dzisiaj jest nowy dzień. Jestem nową sobą. Myślę inaczej. Mówię inaczej. Zachowuję się inaczej. Inni ludzie traktują mnie inaczej. Mój nowy świat jest odzwierciedleniem mojego nowego myślenia. To radość i przyjemność sadzić nowe nasiona, gdy wiem, że z tych nasion wyrosną moje nowe doświadczenia. Wszystko dobrze się układa w moim świecie.